Siema, witam wszystkich bardzo gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku serii Let's Play 13. Jak widzicie, zacumowaliśmy naszą malutką łódką gdzieś, gdzie nie wiem jeszcze gdzie. I co mamy? Jaki jest nasz obiektyw? Opuść śluzy, otwórz śluzy, otwórz hangar. Albo opuść. Dobra, zobaczymy, co tu można zrobić. Czy coś się tu znajdę.
It won't open. Send down some divers. I want to know what's going on. Yes, sir, Colonel.
O. Nie wiem, czy mam się skradać, czy nie. Wiecie co, na razie zdziwiony. A widzę kolejnego. Tego załatwię. Z broni. Z broni, z broni. No załatwiłem go bronią, bo czym go miałem załatwić? Chodziło mi o to, że załatwimy go z pistoletu zwykłego. Wszedł synek. Idealnie po prostu. Widziałem u góry czerwony beret. Jest. Tego nie będziemy używać. Na razie nie wiem, co to jest. <laughs> Co za łoś. Cio. <clears throat> Że tak powiem, wyryłem nad jego grzywką fajny znaczek na ścianie. Szkoda tylko, że nie trafiłem za pierwszym razem. Ale dobra. No nie każdemu się, że tak powiem, zdarza. O. Wyrzutnia harpunów. To taki do trybu stealth. Jedziesz, stary. Kolejny raz wyrzutnia harpunów. Kurde, z tymi skokami to też jest takie delikatne przerażenie w grach tego typu. Omsknął mi się spust, pewnie karabin mam rozregulowany.
I co? I co? Nie da się wejść wyżej? Poważnie? Ale tak poważnie, poważnie, czy poważnie, bo niepoważnie? O! Ciul, parkour i po wszystkim. Dobra, okej. Idziemy tędy. Co? I nic? Ciekawe, czy to... A, karabinu nie mogę używać. Ale za to mam 3 sztuki strzału z harpuna. Może się uda. Nie wiem jeszcze, że tak powiem, gdzie płynę. Ale będziemy się musieli zaraz wynurzyć. U góry coś. Kogoś widziałem tam u góry. Mam spróbować otworzyć śluzę, czyli to chodzi pewnie o tą śluzę i pewnie muszę się tam dostać u góry. Tam do góry, że tak powiem, a nie tam u góry. Polska język, trudna język. A, harpuny. Coś czuję, że z harpunami będziemy mieć niezły ubaw tutaj. Ale co? Tu się nie da wejść. A, jest haczyk. Jest haczyk. Ciekawe. Czy mi się uda tak bez pomocy gry? Uda się? A ciekawe, jak będzie. Też nie. No dobra. Będę musiał poszukać jakiegoś innego sposobu. To jest za wysoko pewnie dla mnie. No ale skoro to jest za wysoko, to gdzie jest odpowiedni poziom? No tu jeszcze coś jest. Chociaż tam chyba byłem. <clears throat> Rozejrzymy się na szybko w lewo, w prawo. Czy czasem gdzieś nie ma jeszcze jakiejś opcji? Tam nie widzę. Coś gdzieś chyba zdupczyłem. Skoro się tu nie da wejść i tu się nie da wejść. Tu jest... Tu co jest? No smoke.
Tu się wskoczyć nie da. A szkło mi po co? <laughs> Spoko. Spoko opcja. Tam na pewno muszę użyć naszego harpuna. Naszego haka. Dobra, wróćmy jeszcze tam. I zobaczmy, co się stanie. A, słyszycie stuknięcia. Piję herbatę, żeby nie było, że sobie ktoś pomyśli, że gram i piję piwo. Nie mam w zwyczaju pić piwa. A już na pewno nie wtedy, jak gram, bo nie powiem, że to akurat wtedy niezbyt fajnie wychodzi. A można też palnąć jakąś głupotę, której się będzie potem wstydzić. Będą wytykać palcami. Po co to wszystko, nie? Dobra, wejdziemy jeszcze raz tutaj i zerkniemy, o co tu chodzi. Czy znajdziemy tu jakiegoś, że tak powiem, linka? Co możemy tu zrobić? Tu byliśmy, tu byliśmy. Apteczkę jeszcze zgarnęliśmy, taką, której wcześniej nie widzieliśmy. Tu byliśmy, tu nic nie ma. U góry byliśmy, też nic nie ma. A ze mnie jest tumok. Tak to miało być. Pięknie. Jeden czerwony beret już biega bez beretu. Drugi czerwony beret biega bez beretu. Pakiecik ammunition plus granatniki biorę. Wow, danger. To akurat jest very danger. Szkoda, że nie ma żadnej snajperki. Sio, już pruje. Już gość pruje. Jeszcze nawet mnie nie poznał, a już gość pruje. Nie lubię tak zwanego dual weapon. Wiecie co? Pojedynek na pistolety. Jak u kowbojów. Dobra. Bierzemy pakiecik. Jak widzieliście, z jednym się udało. Wow, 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 ten ma lepszy zasięg chyba.
Dobra, ale przecież ja jestem głąb, ja tam mam granaty przecież. Kurwa, on jeszcze żyje? Nie no, dobra. Czas to zrobić profesjonalnie. O! Fu! Gość mnie skasował nieźle. Dobra, widzicie, no, miałem cały armor, już nie mam całego armoru, mało profesjonalnie to wyszło, ale chciałem zrobić lepiej, ale cóż, środek nocy i pewne umiejętności są już wyłączone. No i tutaj się dostaniemy teraz, no i o to chodziło. Gra mi podpowiadała jakiś, pokazywała mi jakąś w ogóle półkę z czymś.
Jones, do you read me?
I'm just leaving the airport now. Carrington's taking it from here. He'll pick you up outside Hangar 33.
Tą półkę. Jest. Nareszcie full pakiet. Full pakiet. Full to może nie, ale 11 też dobrze. No dobra, i co? Myślałem, że stąd będę mógł wejść tam. Też nie. Co to jest? A będę dam radę coś tu zrobić? Też nie. Może się to uda zrzucić. Cóż, warning, ale nic to nie daje. Dobra, idziemy tam. Albo moje szare komórki, których już niewiele zostało, nie dają rady wymyśleć czegoś lepszego, albo o czymś nie wiem. Tu jest za wysoko i to wiem. To wiem, bo to widzę. A jest tu coś w ogóle, jakiś system?
Żeby tu wskoczyć, czy cosik, czy cosik, szmosik. Jest system, tylko nie ma jak przejść przez niego dalej. No, tak tu i tu i tu. O, dobra. Chyba któraś z szarych komórek się obudziła. Wpadła na jakiś grubiański pomysł. Zobaczymy, jak będzie z jego realizacją. Pięknie. Trafione, zatopione. A teraz zobaczymy, czy nam starczy. No i też nie. Kurde, gdzie ja bym musiał być, żeby to wziąć? A tu? Co ja mam zrobić? Otwórz śluzy. No dobra, ale... Wiecie co, dobra, ja tu zrobię na chwilę przerwę i poszukam w międzyczasie, co mam robić, żebyście nie musieli oglądać mojego partactwa. A jak skończę i znajdę, to pokażę. Dobra? Dajcie mi chwilę. Wiecie co, jestem z powrotem i poważnie moje szare komórki już nie pracują, bo zobaczcie, jakie to było proste. U góry jest drabina przecież. Jaki ze mnie zgłąb. Czasami po prostu aż sam się za siebie wstydzę i nie wiem, co ze sobą zrobić. Najchętniej bym się wyszczelał po pysku, żeby się ocknąć, że tak proste rzeczy nie przychodzą mi od razu do głowy. Nie wiem, po coś mnie wołał, chłopie. Ale to chyba lepiej. Jak on się tu jeszcze schował, skubańczyk? Tu są jakieś drzwi. I co teraz? A, teraz będzie... Fuck, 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 fuck you. Nie, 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 tak tego nie będziemy robić. Tak to będziemy robić. A za jego obliczem widziałem jeszcze kogoś. Dobra. Fuck, moje życie, że tak powiem, się zmniejsza bardzo dużo. I teraz możemy, że tak powiem, się złapać.
No, rozbujaj się, rozbujaj się. Fuck. Dobra. Prawie. Prawie robi wielką różnicę. Dobra. A szkoda, że się, <clears throat> że tak powiem, nie da bliżej podejść. No to cóż, to sobie popływamy. Popływamy sobie wy i wasz mózg w mojej postaci. Tara, tara, ta, ta. Pośpiewam wam przy okazji, żeby nie było za nudno. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś sprintu, czasami by się przydał tak popierdzielać. Tara, ta, tara, ta, ta. Łopata. Gdzie idę w ogóle? Co? Tu miałem iść. Tu było Eine Little Danger. <clears throat> I tu pokazałem klasę mózgostwa. I to jest właśnie tu. Dla wszystkich, którzy nie są świadomi, w porcie obowiązuje zakaz palenia, o czym sygnalizują nas liczne znaki na ścianach, sufitach i podłogach. Wyciągniemy sobie od razu naszego grappling hooka. Czy jak to się tam nazywa? Danger, do not touch. Czyli klasyczny tekst MC Hammera, don't touch this. Nie, MC Hammer mówi can't stop this. Can't touch this. <laughs> Nie, nie, środek nocy, ja już może przestanę gadać, bo jeszcze jakieś głupot nagadam. Jesteśmy w zasięgu. Dobra. Rozbuja się, szefie.
Dobra, jesteś super rozbujany. Fuck. Sia. Mistrzostwo świata. Dobra. Tu znowu przerwę, jak wejdę, to pokażę. Witajcie z powrotem. Wiecie co, <laughs> nie będę mówił, ile razy próbowałem, ale to jest w ogóle szczyt szczytów wszelkich. Ale udało mi się. Nie chciałem wam pokazywać wszystkiego, <laughs> bo to by było prześmieszne do pewnego momentu, aż w końcu się wkurzyłem i stwierdziłem, że to jest bez sensu. I muszę zacząć od nowa. Mamy przycisk. Odpalamy.
Change of plan. You got a deep six that sub to sink the shipment. Good luck.
Świetnie.
You should secure the explosives to the propeller.
I co, i teraz po tym wszystkim mam tam zejść, tak? Czy jak? Bo nie rozumiem. Może sobie po prostu tam zejdę, nie? Albo zrobię to w sposób bezpieczny. Tylko znając życie, tu pewnie jakiś problem mogę mieć.
Bad place to be. I better turn back.
Coś pierdyknie. Dobra, ale... Co znaczy nie udało ci się spełnić zadań misji? Dawaj ponów. O co kaman? Przecież... Otwórz śluzę, opuść hangar. No tak. Otwieramy.
Change of plan. You got a deep six that sub to sink the shipment. Good luck.
Sabotuj śrubę okrętu podwodnego.
You should secure the explosives to the propeller.
No dobra, przymocuję go do śruby i co potem?
Bad place to be. I better turn back.
A tu? Będzie to dobre miejsce?
Uś. Uś. Chyba dobre miejsce to było. No dobra. Więc teraz chyba będę musiał wrócić.
Go, go, go!
Co znaczy naprzód? Kto ma iść naprzód? Chyba nie ja. Dobra, harpun i do wody. Jeden. Tak też myślałem, że tu będzie, że będą tu ci w końcu. Siła. Dobra. Pięknie. Normalnie, LoneStar, jesteś niesamowity. A oni też są niesamowici. Ładuj, ładuj właśnie. Wstydu oszczędź. Dobra, czas mi się wynurzyć, bo zaraz mi coś ten. Dobra. Zanurzenie. Jest tu jakiś szaleniec? Są szaleńcy. Jeden. Drugi. Dobra. Ciśniemy.
Tu jest drugi. Ciekawe, czy to będą jacyś nurkowie, czy nie. Jest! Poziom ukończyłem nareszcie po wielu trudach, ale udało się. I wiecie co? Teraz już chyba na dzisiaj będę już kończył, więc to będzie ostatni odcinek, który dzisiaj nagram, bo no już 15 po pierwszej, a moje umiejętności spadają poniżej krytyki i nie chcę wam tego pokazywać po prostu. Ale co, w najbliższych dniach na pewno nagram kolejne odcinki. Dzięki serdeczne, że byliście ze mną i co, zapraszam do następnego odcinka, który będzie już wkrótce. Dzięki, pozdrawiam, cześć.